A co my tu mamy? Słuchajcie, kawusia kawusią. Dzisiaj będziemy obgadywać Billa Gatesa. <laughs> Czy Elona Muska. Ale Bill Gates też tutaj będzie dzisiaj wspomniany. Ja byłam przekonana, że to będzie takie skondensowanie i skupienie się na tych podróżach, na tych firmach, kiedy oni to zaczęli, kiedy to skończyli, co spowodowało, że zaczęli jakąś inną działalność. A tutaj naprawdę można się dużo rzeczy dowiedzieć takich właśnie z życia codziennego. I to mnie najbardziej fascynuje, ponieważ to świadczy o tym, że ci ludzie są normalnymi ludźmi. <laughs> I to, że Bill Gates albo Elon Musk dorobili się tego, czego się dorobili, świadczy tylko albo i aż o ich determinacji oraz przekonaniu, które nastąpiło prędzej czy później do tego, co chcieli osiągnąć. Elon Musk w swojej szkole nie był nadzwyczajnym uczniem. On stał się kujonem, bo dzieciństwo, a w zasadzie <laughs> sposób jego wychowywania przez... No tutaj jest wspomniane, że ten ojciec był dla niego niezbyt przyjazny, spowodowało, że on uciekł do książek. Nastąpił moment, że on czytał na przykład dwie książki w ciągu dnia. Jego dzień był przerośnięty w czytanie książek. Wzbogacił się w taką umiejętność, a w zasadzie jego mózg zaczął w ten sposób działać, że on to, co naturalnie widzi się oczami, tak na jawie, to on to wszystko widział oczami wyobraźni. On to wszystko, te obrazy miał w swojej głowie, on miał wizję, przez co jest właśnie uznanym jako wizjonera. I wiecie, to nie jakieś tam wizje, czyli o, osiągnę sukces, będę miał dużo pieniędzy, będę miał fajną żonę i dużo dzieci, albo nie będę miał dzieci, nikt mi nie będzie przeszkadzał. No nie, słuchajcie, mam bardzo fajny cytat. Jego matka stwierdziła, znaczy generalnie oni myśleli, że on ma problemy ze słuchem, bo oni coś do niego mówili, a on był wtedy w swoim świecie i on nie słyszał i przez to też wycięli mu migdałek gardłowy, bo <laughs> myśleli, że to w czymś pomoże. No on dalej był w tym swoim świecie, bo problem nie był w tym, że on nie słyszał, tylko po prostu on przechodził w ten swój świat, w swojej wyobraźni. Ale wracając już do tego cytatu, który chciałam powiedzieć, to właśnie ta jego matka powiedziała, że po tej właśnie operacji, że on nadal tak robi, teraz po prostu zostawiam go w spokoju, bo wiem, że projektuje jakąś nową rakietę czy coś. On po prostu miał wizję konkretnych urządzeń, on miał po prostu, wiecie, element po elemencie, taka po prostu, no naprawdę taki dosłowny, dosłowny mózg. To u niego działo się automatycznie. I taka automatyzacja jest wynikiem takiej właściwości naszego mózgu, która nazywa się neuroplastycznością mózgu, czyli taką umiejętnością tworzenia się nowych połączeń neuronalnych. I jakby to tak w skrócie powiedzieć, to my myślimy w jakiś sposób, jakiś nowy sposób, albo uczymy się jakiegoś nowego materiału. Na początku jest on dla nas niejasny, natomiast kiedy czytamy go i czytamy i czytamy, tak ta ścieżka w mózgu się Wydeptuje znowu i znowu i znowu i dzięki czemu my zapamiętujemy, my to rozumiemy i staje się to wręcz automatyczne, czyli nie musimy zużywać tak dużo silnej woli później do czytania takiego tekstu, który na początku był trudny, bo właśnie mówię, ta ścieżka w mózgu jest już wydeptana i następuje ta właśnie automatyzacja, która u Elona, on miał dużo <laughs> tych ścieżek w mózgu, dlatego to mu bardzo ułatwiło późniejsze łączenie różnych niezwiązanych na pozór ze sobą informacji i dojście do jakichś tam większych wniosków. To znaczy my jesteśmy w stanie sobie wyobrazić niektóre rzeczy, ale też nie wszystko tak naprawdę. A on z tego, co wynika z tej książki, że on po prostu potrafił wszystko sobie wymyślić, wszystko sobie poukładać w głowie, dzięki czemu potem łatwiejsze było u niego te wdrażanie tych pomysłów w taki świat rzeczywisty. Mi to bardzo imponuje, bo z tej książki też wynika, że on miał wrażenie, że nie ma rzeczy niemożliwych i to było tak, że potrzeba czegoś, to trzeba to zrobić. Nie było żadnych granic w jego głowie i to jest niesamowite, bo owszem, są takie rzeczy, które są abstrakcyjne, żeby je zrobić, ale jak nie zaczniemy się zastanawiać i w ogóle nie poddamy tego pod rozkminę, że ej, ale w sumie to fajnie jakby coś było, jak my w ogóle nie zastanawiamy się nad tym, że mogłoby coś być, to w ogóle nie jesteśmy w stanie ruszyć z miejsca, a jeżeli mamy jakąś tam malutką zajawkę, że kurde, ale jest możliwe, żeby czegoś tam dokonać, jest jakaś mikroszansa, jest taka malutka, <laughs> ale jest. I to jest właśnie to, co w moim odczuciu właśnie charakteryzowało tych ludzi sukcesu, takich ludzi, którzy osiągnęli na przykład coś więcej, coś, co, albo nie tylko ludzi sukcesu, tylko znaczy generalnie o jakichś odkrywców, czyli ludzi, którzy wynaleźli coś, czego w ogóle nie było. Na przykład, słuchajcie, Elon Musk był tak zapracowany, że on zaczął zastanawiać się nad tym i dla mnie to jest takie wow, że człowiek zaczął zastanawiać się nad tym, czy powiedział, że szkoda, że nie ma sposobu, aby zdobywać składniki odżywcze, nie siadając do posiłku. Czyli on był świadomy tego, że te składniki odżywcze są potrzebne, bo jest tu tak napisane właśnie w tej książce, że są to składniki odżywcze. To nie jest tak, że szkoda, że nie ma sposobu, aby zdobywać jedzenie, tylko konkretnie składniki odżywcze, to też o czymś świadczy. No, nie siadając do posiłku, czyli dla niego on był tak wciągnięty w tą pracę, że nie chciał marnować czasu na jedzenie. Natomiast dla kontrastu możemy popatrzeć na Billa Gatesa, który nie patrzył na to jedzenie w ten sposób, tylko u niego było tak, że najpierw musiała być praca, a później było to jedzenie. Jego ulubionym jedzeniem, z tego co wynikło z takiego wywiadu, który możecie zobaczyć na Netflixie, znaczy jego takiego trzyodcinkowego serialu, o którym wspominałam z jednym z ostatnich swoich odcinków, powiedział, że jego ulubionym jedzeniem jest hamburger, czyli to też o czymś świadczy, bo właśnie po tej pracy W ciągu dnia do późnej nocy, o tej trzeciej oni właśnie szli na fast fooda, to był taki chyba jakiś tam ich, nie wiem, rytuał czy coś takiego. Ale zupełnie inne podejście, no nie? Ale dla mnie to jest super w tych książkach, że w książkach i w ogóle właśnie jak w tym serialu, że poruszane są takie codzienne rzeczy, które dają do jakiegoś tam myślenia. Dobra, wysiedziane, wygadane, czas na witaminę D. Patrzcie, jaki to jest chill out. Muszę przyznać, że dawno nie miałam takiej fazy na czytanie książek, jak mam teraz, a szczególnie te biografie pozwalają człowiekowi naprawdę znaleźć się trochę w innej <laughs> sytuacji, szczególnie kiedy zacznie się już czytać więcej tych książek i podchodzi się do nich nie jako czytanie o jakichś totalnie wyjętych z życia ludziach, tylko właśnie patrzenie na to tak, że to, co powiedziałam na początku, to są ludzie jak my, tylko oni przez wcześniej wspomnianą determinację doszli do tego, do czego doszli. Poprzez regularne przekraczanie tych swoich granic teoretycznych odnajdywali jakieś nowe patrzenie na jakieś tam sprawy, zdawali sobie sprawę, że są w stanie coś zrobić, to to robili. Potem byli w stanie pomyśleć, że są w stanie zrobić coś dalej, to to też robili. I wiecie, step by step, krok po kroku, nie od razu Kraków zbudowano, no nie? Tylko stopniowo, tylko cały czas, all time long, no nie? Fajnie powiedział o tym Gary Vee, ale nie pamiętam, co on do końca powiedział, ale to jest właśnie takie coś, że to prawie jak macie, nie wiem, macie coś wymieszać i mieszacie i mieszacie i to nie chce się wymieszać, ale mieszacie dalej, no nie? Bo skoro to się ma wymieszać, to to się wymiesza. I mieszacie i mieszacie i tak cały, cały czas. Ale obserwując jednocześnie, czy to przynosi jakiś tam efekt, bo może teraz nie będzie, nie przyniesie to w tym momencie jakiegoś efektu, tylko może potrzeba trochę, trochę dłużej, trochę więcej tego czasu. Jak my sobie zdamy z tego sprawę, że to jest w naszych rękach, tylko należy przemyśleć to nieco, chociaż trochę, <laughs> to wszystko jest do zrobienia. Nawet rewolucja w szpitalach, zmienienie jedzenia w szpitalach. <laughs> Wszystko jest do zmiany. Ja w to wierzę i nie zmienię zdania, bo mam za dużo dowodów na to, że jest to do zrobienia. Dlatego z tym Was dzisiaj zostawiam. Troszkę perspektyw ludzi sukcesu, troszkę perspektywy z mojego balkonu. Piękna dzisiaj jest pogoda. Dzisiaj tak w ogóle mam dzień bez social media, bez social mediów.
Nie wiem, jak to się mówi. I czuję taki spokój. Przygotowuję się do Wielkanocy. To będzie pierwsza Wielkanoc, kiedy przygotowuję sobie sama posiłki po wegańsku w sumie, bo z faktu uczulenia, w zasadzie alergii na jajka, no to trochę nie leży mi ta Wielkanoc, taka prawdziwa. <laughs> No ale jejku, trzeba sobie radzić i tyle. Trzymajcie się, cześć!